Siemaneczko, siemaneczko w naszych skromnych progach. Witamy Was w nowym odcinku V osiem Customs. Dzisiaj miał być odcinek na luzie, ale na tym luzie nie jest, ponieważ mamy piątek. Przy piątku zaczęliśmy składać takie auto, które mamy już jakiś czas na warsztacie i montujemy w tym samochodzie tak zwany Big Brake Kit. Problem jest taki, że ktoś sprzedaje ten Big Brake Kit na internetach, na grupach, na Allegro, nie wiem gdzie jeszcze, na O L X-ie. E, nie wiem, czy nie ma świadomości, że to nie jest Big Brake Kit, tylko to jest Big Brake Shit, można powiedzieć. Dlatego, że grozi to tym, iż można się zabić, montując taki zestaw właśnie. I dzisiaj chcemy Wam pokazać, dlatego żeby ludzie, którzy kupili ten zestaw, wiedzieli, z czym to się wiąże i ewentualnie albo go zdemontowali, albo żeby jakieś inne rozwiązanie znalazł może ten, kto to wymyślił, bo mam nadzieję, że ten film też do niego dotrze. Nie chcę tutaj robić ani reklamy, ani antyreklamy. Myślę, że każdy w klimatach, kto kupił taki zestaw, każdy, kto montował taki zestaw, to wie, o co dokładnie chodzi, a konkretnie jest to zestaw zacisków z Mercedesa S-klasy. Taki zestaw dostarczył nam nasz klient, który chciał też sobie taki zestaw zamontować zamiast swojego seryjnego jedno, jednotłoczkowego zestawu, ale przy montażu tego zestawu zaczęły wychodzić takie kwiatki, że my się nawet tego nie spodziewaliśmy. E, dobra, teraz tak. Mamy tutaj dwa zestawy hamulcowe. To jest stary układ hamulcowy. Ciebie to tym młotkiem.
Kurwa, zostaw, bo to się przyda później.
Tutaj jest stary zestaw hamulcowy. Tutaj mamy nowy tak zwany Big Brake Kit. O co w tym wszystkim chodzi? Generalnie chodzi o to, żeby powiększyć cały zestaw, aby efektywność hamowania była lepsza, więc mamy dwie tarcze. Gołym okiem widać, nowa tarcza jest większa. Ta tarcza jest wzięta z Opla Insignii. E, nie wiem dokładnie jakiego modelu. Firmy Rottinger. Firma sama w sobie, jako jeżeli chodzi o te tarcze, jest bardzo dobrą firmą. Do tego mamy zaciski hamulcowe. Tutaj mamy jednotłoczkowy zacisk hamulcowy. Tu mamy zacisk czterotłoczkowy. Czyli no już w tym momencie mamy na pewno lepszą efektywność z racji tego, że jest większa tarcza, mamy więcej tłoczków naciskających na tarczę w wielu punktach. Do tego są jeszcze klocki hamulcowe, których no delikatnie też powierzchnia tarcia się będzie różniła.
I dodatkowo jeszcze dostajemy tak zwany adapter do zamontowania tych oto zacisków do piasty, ponieważ na oryginalne mocowania nie wchodzi ten zacisk. I zaczęliśmy to wszystko montować, zaczęliśmy to wszystko składać. Doszliśmy do momentu, w którym wszystko było poskładane. Okazuje się, że klocek wystaje poza tarczę. Jest o tyle to niebezpieczna sytuacja, że w momencie, jak klocki będzie, będą założone, będzie założony zacisk, to dwa klocki, które się trą, one są w ten sposób założone i gdzieś tyle wystają. Mamy sytuację, w której klocek dojdzie do klocka, zablokuje się i wtedy już nie ma co ściskać tej tarczy, bo klocek o klocka się blokuje. Nie mamy hamulcy. Więc sobie teraz przejdziemy do samochodu, zamontujemy sobie to na samochodzie, pokażemy Wam, jak to leży na samochodzie. Mam nadzieję, że ogólnie ten film dotrze do jak największej liczby osób, a zwłaszcza do tych, którzy sobie to pomontowali, bo naprawdę można się tym kurwa zabić, bo ktoś się rozpędzi i nie będzie miał świadomości, że zostało mu się mało tego klocka, tym bardziej, że do tego rodzaju yy, klocków nie da za rady zaaplikować, założyć czujnika klocka, mimo iż sprzedawca zapewniał, że da radę, więc zostajemy się bez czujnika, czyli nie wiemy, kiedy nam się tak na dobrą sprawę klocek kończy i w momencie, w którym trochę tarcza się zużyje, będzie mało klocka, blokuje się nam klocek o klocek, tracimy hamulce. Jest jeszcze jeden taki temat, który zapomniałem powiedzieć. Do zestawu jeszcze zostały dołączone śruby. To jest śruba z zestawu Big Brake Shit. To jest oryginalna śruba. I teraz tak, jak widać, dwie śruby są. Ok, twardość powiedzmy, że się zgadza, jeżeli chodzi o twardość, ale pytanie jedno takie zasadnicze. Jak się domyślacie, po co jest tutaj ta w tym miejscu bez gwintu część tej śruby? A dokładniej po to, aby zacisk, jak wejdzie w już yy, śruba wejdzie, będzie trzymała zacisk, żeby się ten zacisk nie ruszał. Tutaj ktoś poszedł po taniości, kupił kurwa śruby na kilogramy. Ta śruba w serwisie kosztuje jedenaście kurwa złotych. Więc ktoś zaoszczędził tutaj jakieś czterdzieści złotych na hamulcach, które są najważniejszym kurwa elementem w samochodzie. Bo rozpędzić samochód to nie jest problem. Sztuką to jest go zawsze zatrzymać. Więc przejdziemy sobie teraz do auta, zamontujemy sobie te zaciski i Wam pokażemy dokładnie, o co chodzi. Montujemy klocki, tu też mamy zamontowaną tarczę, zamontowany adapter, zamontowany zacisk. To oczywiście wszystko było w zestawie za niemałe pieniążki.
Kurwa młoteczka zabrała.
<laughs>
Kurwa gdzieś sobie schowałem młotek. No. Czekaj. Latarkę też gdzieś miałem.
Mamy zamontowane w tym momencie klocki do tego Big Brake Kit Sheet. I w tym momencie tutaj ładnie widzimy. Tu jak wystaje klocek poza tarczę z jednej i z drugiej strony. I teraz w momencie, kiedy dochodzi do zużycia tarczy hamulcowej, do zużycia klocków, klocki się razem ze sobą schodzą. I w momencie, kiedy klocki się spotykają, blokują się o siebie, czyli nie blokują się o tarczę hamulcową, co skutkuje tym, że tracimy hamulec. Mało tego, jeszcze tutaj w tym miejscu powinien być czujnik klocka, albo w tym miejscu, ale po pierwsze raz, że próbowaliśmy wcisnąć mimo zapewnień sprzedającego ten Big Brake Kit, że czujnik pasuje, to nam się ten czujnik ułamał przy wkładaniu, o czym zresztą poinformowaliśmy pierw klienta, właściciela samochodu, że będzie na pewno taka sytuacja.
Albo w tym.
Oczywiście nie myliliśmy się, ponieważ przy wciskaniu pękł ten czujniczek, ale to i tak by nic nie dało, ponieważ ten czujnik nie ogarnia tarczy hamulcowej, więc nawet jeżeli udałoby się go wcisnąć, to i tak by to nic nie dało, ponieważ w momencie jak się schodzą klocki, zużywają, to i tak ten czujnik nie sięgałby tarczy hamulcowej. Czyli w tym momencie zostajemy się nawet bez czujnika zużycia okładziny hamulcowej. Nie wiemy, w którym momencie nam się kończą klocki. Jeżeli klocki się zużywają, schodzą się ze sobą razem, blokują się o siebie, zostajemy bez hamulcy. Więc jest to naprawdę nieporozumienie. Ewentualne może jeszcze poprawienie adaptera dałoby tam kilka milimetrów, ale pytanie, czy i tak by poprawienie tego adaptera, osadzenie tego zacisku da na tyle efekt, że cały klocek będzie się chował. Więc to jest Big Brake Shit, a nie Big Brake Kit. I przestrzegamy wszystkich przed montażem tego, Bo zamontuje to jakiś małolat, który nie ma w ogóle pojęcia o mechanice, nie ma w ogóle pojęcia o tym, jak to działa. Dojdzie do zużycia klocków, do zużycia tarcz i będzie taki moment, w którym to auto nie zahamuje. Więc jeżeli Ci się podobał ten film, to zostaw łapeczkę w górę, udostępnij go jak najdalej tylko się da, tak żeby każdy wiedział, czym grozi montaż tego typu zestawów. A ja polecam zostawiać tego typu akcje wyspecjalizowanym warsztatom oraz ludziom, którzy w ogóle mają jakiekolwiek pojęcie o mechanice samochodowej. Do następnego.
No co, no nie można się pobawić, trochę piątek jest, daj trochę luzu, ej. A podwyżka dzisiaj, ej, bo dzisiaj wypłata będzie. Daj na Sawincy. <laughs>